Witam Cię w sercu afrykańskiego buszu, miejscu, które zaskakuje, szokuje i fascynuje. Wkraczasz w świat, w którym czekają na Ciebie niezapomniane wrażenia. Przez najbliższe dni będziemy subtelnie współistnieć z Masajami, odkrywając piękno ich magicznego spojrzenia na życie.
To z żółwiami jest tak, że potrafią palec obciąć.
Naprawdę?
I tak,
Tak.
Czym?
potrafią obciąć zębami.
Zębami.
Zębami?
Mhm.
A, ale zęby ma tutaj. Będziesz miał piękną...
Tak, i uwaga, bo, bo lubi sikać jeszcze, nie?
Patrz, co ma tutaj.
Aha, okej, dobra.
Śmierć głodowa tutaj po prostu naprawdę była już bardzo blisko.
Poważnie? W tej, w tej wiosce?
Tak, tak, tak. Tutaj jest bardzo dużo biednych ludzi. Oni są bardzo zacofani tutaj w stosunku do innych.
Aha.
Nie ma żadnych zakładów pracy, nie ma możliwości pracy, nie mają żadnej szkoły, nie, no nie mają też żadnego dobytku. Ich jedynym dobytkiem są krowa. Ta boma, jak tutaj przyjechała, miała siedem sztuk bydła, jedną starą krowę, która padła bardzo mało dni.
Wow. Na ile osób?
No, wtedy na osiem.
O kurczę.
Teraz, teraz jest więcej, więc to już jest nie do utrzymania, bo średnio, e, przepraszam, miesięcznie potrzeba, tak żeby dziesiątka osób jadła, około dwóch krów sprzedać, tak?
Szok.
Takich młodych powiedzmy, czy osiemset tysięcy szylingów, tysiąc sześćset złotych na te dziesięć osób na miesiąc jest potrzebne, żeby oni mogli tutaj spokojnie żyć i funkcjonować, ale to też nie jest takie jedzenie ekskluzywne, to jest takie minimum z minimum, czyli to ugali, które mają, mąka kukurydziana, odrobina warzyw.
Mhm. Wyżywić. Tak. Mhm.
E, oni nawet w swoim języku nie mają nazwy na marchewkę, na paprykę, nie znają tego, bo tego nie jedli, nie potrzebowali, oni kiedyś się zupełnie inaczej żywili.
Nie znam. Zaprosiliśmy tutaj wojowników. Wojownicy to są chłopcy, którzy już są obrzezani.
Wojownik to są mężczyźni, którzy przeszli bardzo bolesną inicjację obrzezania między szesnastym a dwudziestym szóstym rokiem życia. Dziewczyny też są mniej więcej w tym wieku obrzezane, troszkę młodsze, bo one młodziej wychodzą za mąż, czyli powiedzmy między czternastym a dwudziestym rokiem życia. W czasie tego obrzezania chłopak nie może w ogóle krzyknąć, nie może zapłakać, nie może się ruszyć, nie może wydać po prostu żadnej oznaki, że cokolwiek przeżywa.
Wow.
Z godnością musi wstać, wrócić do swojej bomy. Jest jeszcze ubrany w takie stroje bardzo tradycyjne, czyli w skórę z krowy, ma skórzane też skóry krowy zrobione buty. Nie przyjmuje najprawdopodobniej żadnego leku przeciwbólowego, przeciwobrzękowego.
No i później mężczyzna, to jest taki moment tuż przed obrzezaniem, wieczór przed obrzezaniem, matka ostatni raz może dotknąć syna, przytulić go, goli mu głowę na łyso, żyletką najczęściej, bo tu nic innego nie ma. Żyletka to jest takie podstawowe narzędzie do pielęgnacji, funkcjonowania. Wcześniej też żylet, żyletką dokonywano obrzezywań.
Aha.
Teraz mają coś takiego podobnego do nożyka, jak do tapet, coś takiego, nie?
A, okej.
Czyli to nie jest do końca skalpel, ale już nie żyletka, no bardziej jest to wprawne, nie robi tego nikt zawodowo, no to jest jakiś inny masaj, który się po prostu odważył wykonywać obrzezania.
No.
Przed obrzezaniem mama chłopaka przytula i po obrzezaniu chłopak staje się mężczyzną, czyli musi oddać wszystkie zabawki, jeżeli miała te zabawki sobie sam wcześniej robił takie jeździdła, sobie strugają, na przykład chłopcy jakieś zabaweczki strugają.
Aha.
Chłopak już taki po obrzezaniu jest mężczyzną, nie wypada, więc wszystkiego się pozbywa. Wojownicy po tym obrzezaniu zmienia się bardzo mocno to sposób, w jaki oni żyją, funkcjonują. Taki chłopak najczęściej będzie spędzał czas w gronie obrzezanych mniej więcej w tym samym roku. Z nimi najczęściej będzie nocował w pięciu, w sześciu, w siedmiu na jednym łóżku masajskim. Jak wyjdziecie do domu, to zobaczycie, jak to wygląda. Będzie dużo czasu spędzał, tak jak teraz, w porze mokrej, deszczowej, z krowami w buszu. Czyli pójdzie na przykład z trzema, czterema kolegami, zabiorą wszystkie krowy, które mają pod opieką na kilka miesięcy i tam sami będą musieli w buszu przetrwać. I taki chłopak później, jak jest na przykład w domu, on nie może jeść w gronie kobiet. Żadna kobieta nie może zobaczyć, jak on je, ani też dziewczyny nie mogą być widziane, jak jedzą przez mężczyzn. Więc taki wojownik, to on jest panem domu.
O.
Teraz jak Niangu nie ma taty, jest tutaj najstarszym mężczyzną w domu i głową rodziny, to kobiety, które mu, na przykład jego mama, która sama wybudowała sobie dom, która mu gotuje to ugali, musi wyjść z tego domu. Nieważne, czy pada, czy wieje, czy są hieny dookoła.
Teraz rozmawiamy o jego bliznach. Wygląda jak ugryzienie od lwa.
Bo to tak ma być, że to jest właśnie, on sobie sam to zrobił taki tatuaż gorącym, wydzierał sobie na nodze, mając, o, te dziesięć lat to jest oczywiście umowne, bo to jest takie pi razy jego oko, e, bo kiedyś wojownik, zanim się mu, miał ożenić, musiał udowodnić swoją męstwo i musiał zabić lwa.
Poważnie? No tak, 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 tak. No rozumiem.
Teraz już lwa nie można, bo tych lwów nie ma, one są pod ochroną i tak dalej. Więc teraz młody wojownik musi pokazać, że z lwem walczył, czyli przeżyć podobny ból.
No.
Więc sobie sam wy ogniem, żarem wytatuował to i to też jest, zobaczcie, dosyć blisko miejsca.
To dobre.
Też patrzę, jak się blizna goi, też to jest takie radzenie sobie z bólem i gojącą się, jątrzącą się blizną przez długi czas. Czyli też jest to swoiste wprowadzenie do obrzezania.
Tak, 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 tak. Tego rytuału, no.
Tych znaków mu nie zrobiono, dlatego że nauczyciele nie lubią tego oznakowania kolczyków, więc mama myślała, że on pójdzie do szkoły i mu w odpowiednim wieku tego nie zrobiła, a później już było za późno.
Aha. Mhm.
No i teraz też tutaj się wyrywa dzieciom jedynki. Najpierw jedynki, które są, tak, dolne dwie jedynki, to było takie oznaczenie plemienne i wyrywa się najpierw dziecku małemu dwie, dwa mleczne zęby, ale później też się niestety wyrywa dwa stałe w ten sam sposób.
Dolne. Wow.
Czyli dziecko stoi nożem k, k, na żywca, oczywiście.
Na żywca. Ile dziecko ma lat wtedy?
Różnie, no na przykład Najondę ma czternaście, jeszcze ma wszystkie zęby i tego nie wyrwano, ale mama widzę, że to Najondę bardzo chroni i też jej nie wypalono tych znaków i tak dalej.
No właśnie, a te wypalanie znaków na policzkach u dziewczynek tylko, czy u chłopców też?
U wszystkich, u dzieci, bo to był taki znak wyróżnienia, bo to jest bardzo dużo plemion, kilkadziesiąt, kilkaset różnych języków, no i to tym się Masajowie wyróżniali.
U wszystkich. Różne plemiona.
Ale też na przykład Niangu już po obrzezaniu miał zęby dwójkę nad trójką mu rosła kieł i też na żywca na ulicy mu po prostu facet wyrwał tego bez znieczulenia zęba i mówi, że to było gorsze niż obrzezanie, nie?
No. O kurde.
E, także to są... E, tak, także to jest po prostu niesamowite.
Jeszcze w tych temperaturach infekcja.
Też stracili możliwość przez parki narodowe, przez um, ludzi, którzy tutaj się osadzają, budują coraz większe te farmy, wycinają busz. Oni stracili bardzo dużo możliwości przemieszczania się. Praktycznie teraz Masajowie od kilkunastu, kilkudziesięciu lat stają się z ludu wędrownego, koczowniczego ludem osiadłym. Nawet i to powoduje, że oni sobie nie za bardzo radzą z gospodarką według naszych norm.
Okej, rozumiem.
No krowa, która jest sześć siedem lat w jednym okręgu i stoi już po pas w gnoju, no to źle, a oni też nigdy wcześniej czegoś takiego nie widzieli, bo co dwa trzy lata się przemieszczali, więc teraz oni też nie za bardzo sobie radzą z tym, co jest.
No tak. No tak.
Uczą się uprawy kukurydzy, uczą się uprawy czasami ziemniaka, fasoli, ale to im bardzo słabo wychodzi. No to też jest zależne od klimatu tutaj, od pogody, czy to się uda, czy nie uda, od tego, czy upilnują też te swoje uprawy, bo tego nie zabezpieczają, uczą się e, hodowli kur, też im to <laughs> bardzo słabo idzie, Boże święty, naprawdę.
<laughs> Ciężko idzie. Ja się uczyłem hodowli kur. <laughs>
E, nie, no to, po, to jest po prostu dramat, bo
Ja też.
No.
no, na przykład tu mi przynoszą jajka, no to z kurczakami w środku i tuż dużymi, tak, bo nie rozumieją, nie widzą, nie potrafią, oni nie obserwują też.
O Jezu. Czyli nie rozumieją zupełnie. No.
No, to jest taki bardzo specyficzny lud, który przez tysiące lat nie wytworzył swojego pisma, nie zna mapy nieba, dosyć słabo znają rośliny lecznicze, które są tu dookoła, czasami używają ich na przekór, na przykład przy gorączkach.
Mhm.
E, używają rośliny, która zwiększa e, jeszcze większe odwodnienie, czyli wymioty. Bez sensu, nie?
No jasne.
A to trzeba się nawodnić, a nie odwadniać.
No tak. A, dokładnie.
Więc no, to, to takie robią czasami dziwne błędy. Mają też no właśnie tą swoją kulturę taką bardzo specyficzną, bardzo odmienną od naszej, trudną do zrozumienia i my próbujemy ich czasami na siłę uszczęśliwiać, dawać im nasze rozwiązania, ale oni tego naprawdę nie rozumieją. Ja pamiętam raz tutaj do jednego z Masai przyjechała dziewczyna ze Szwajcarii w gości, taka piękna blondyneczka, po prostu wszystko takie w tych bagażach, takie poukładane, śliczne, takie naprawdę, takie naprawdę, ona taka błyszcząca, a prawie w diamondsach.
Aha. Wymuskane. Tak.
No i siedzi w tej lepiance i tak się rozgląda po tej lepiance i mówi do, do Masaja, wiesz, ty mieszkasz jak w średniowieczu.
<laughs>
A on do niej, tak, on mieszka jak w średniowieczu. On chyba myślał, że jak w hotelu jakimś, nie wiem.
No, no, dokładnie.
Ja jej mówię, wiesz, ale on nie wie, co to jest średniowiecze. On był siedem klas w szkole podstawowej, ale nie pisze i nie czyta pomimo tego.
No. No.
E, więc on naprawdę nie wie, jak to jest możliwe.
Jak to możliwe jest? Nie uczą ich pisać ani czytać?
E, tak, dlatego, że dzieciaki tutaj mówią tylko w języku ma, swoim masajskim w domach.
Mhm.
Jak idą do szkoły, to w szkole uczą się w języku swahili, którego kompletnie nie znają. Więc takie dziecko, zanim zacznie rozumieć, co mówi nauczyciel, to jest trzecia albo czwarta klasa.
Aha.
E, Jest bite i tłuczone linijkami po rękach i rózgami, po prostu niemiłosiernie.
Czyli bez sensu.
Naprawdę? Ale numer.
Tak, bardzo się, bardzo się boją. Szkoły są niedoposażone, tutaj u nas szkoła nawet nie ma...
Czyli gdzieś w podświadomości ta szkoła to nie jest nic fajnego, co im służy.
Nie.
No jasne.
Eli- elektryfikacji w szkole nie ma, nie ma narzędzi, te wszystko się powtarza, szkoły są brudne, nudne. Dziecko idzie bardzo często głodne do tej szkoły, bardzo często wraca głodne z tej szkoły, po, po tej szkole ma bardzo dużo pracy, ma też takie poczucie, że traci dużo czasu, bo nie może iść na te party wieczorem swoje masajskie, bo rano szkoła i tak dalej.
I wraca głodny wełny.
Aha.
No a poza tym też bardzo dużo wcześniej, teraz to się zmienia, dzieciaki opuszczały szkołę, bo jak były ważniejsze zadania, czyli wypas krowy, no to rodzice decydowali, żeby dziecko szło z krowami, a nie do szkoły, bo krowy są jednak dla Masaja najważniejsze, nie?
No oczywiście.
Czyli pić mogą z tobą.
No. E, ze mną mogą z reguły tak, dlatego że ja nie jestem Masajką, więc oni ze mną jedzą
A, okej. Ciebie traktują inaczej.
A, czyli jeść mogą.
i dlatego mnie traktują inaczej, dlatego ja jestem z mężczyznami. Zresztą dziewczyny też są dużo bardziej um, płochliwe, strachliwe, nie jedzą i ja im bardzo widziałam, przeszkadzam w tym jedzeniu na
Good. Super.
A, okej.
początku, tak? Mężczyźni więcej śpiewają, więcej mówią, są bardziej gadatliwi, więc mnie było lepiej być z wojownikami. I później się tak zadziało, że jak tutaj zamieszkałam już u siebie, no to oni tutaj przychodzą, bo w swoim domu mogą jeść tylko też z innymi, tak? No to jak mogą jeść tutaj, ugotować sobie na gazówce, ja im jeszcze jakieś tam warzywa dorobię do tego. Tu jest światło, jest jasno. Przyniosą sobie takie beczki czy stoliki z, innych, z innego domu i tu siedzi czasami dziesięciu, jedenastu wojowników sobie śpiewa wieczorami, a ja sobie tam <laughs> siedzę za ścianą i słucham, nie?
Ale czad.
Czad, no. Także dzisiaj na pewno zobaczycie też, jak tu przy wędrownia, wędrownia jest, no i też przychodzi sporo dzieciaków, co chwilę ktoś tu jest, nie?
Wow.
Dziewczyna jak rodzi dziecko, to jest w, zaopiekowana przez swoją mamę, przez teściową, przez kobiety, które mieszkają po sąsiedzku. Później w połogu też cały czas ma opiekę, ona nie jest sama, więc tutaj trudno mówić o depresji poporodowej, ale też trudno ją stwierdzić, dlatego że taka dziewczyna przez dwa miesiące w ogóle nie wychodzi z domu, z tej pianki.
A z czego to wynika?
Z czego to wynika? Raz oni się obawiają uroków rzuconych na dziecko, też no, ryzyko, czy dziecko przeżyje, czy nie, więc bardzo często się zdarza, że jeżeli dziecko by zmarło, to bezimiennie jest ono chowane, zabierane przez te kobiety.
Aha.
Nie ma nadanego imienia, ma imię tylko takie, tak mówi się, małe imię, którego używa tylko mama dla takiego malucha, ale jeżeli przeżyje, to później mm, ojciec albo ktoś z rodziny nada tak zwane duże imię, czyli to właściwe.
Okej. I to jest jakaś ceremonia pewnie wtedy, tak?
Wiesz co, nie ma wielkich ceremonii, to się odbywa gdzieś tam w domu. No, ceremonią największą jest to, że generalnie to jest lud, który do momentu chrystianizacji żywił się tylko tym, co jest związane z krowami, czyli mlekiem z krowy, mięsem z krowy, kozy, owce ewentualnie, tak?
Aha.
No i w momentach dużego niedoboru nacina się w odpowiedni sposób żyły Pija się krew zwierząt, których się nie zabija, tak? Czyli na przykład codziennie się nacina inną krowę i rodzina może sobie takiego szota krwawego wypić.
O kurczę.
Nie jedzą zwyczajowo drobiu, nie jedzą zwyczajowo żółwi, węży, niczego innego, małpa mają tego, czy, czy nawet gazeli. Tutaj jak złapią czy dik-dika, czy e, antylopę jakąkolwiek inną, to jest taki najmniejsza antylopa.
Co to jest dik dik? Okej.
E, czy jak złapią e, pumbę, czyli no wiecie, dzika tego takiego tutaj lokalnego,
Aha, tak, tak, tak.
Guśca.
guźca właśnie.
Guźca, no.
<laughs> Czy jak, no to ja mam tłuszcz z guźca tutaj w domu, bo zabijają, wytapiają tłuszcz i go wypijają jako medycynę dla zdrowia, na przykład przy przeziębieniach, ale mięso trafia dla psów, nie? I to oni tego nie jedzą.
Ha, ale numer.
Jak tu ostatnio chłopak upolował zająca, to też go przyniósł dla swoich psów, nie? Oni nie, nie znają, nie jedzą, nie polują na zwierzęta w celach kulinarnych, więc um,
To strasznie sobie ograniczają jakby możliwości przeżycia, prawda?
przeżycia, tak. I to jest niesamowite, bo głodując, mając tyle jedzenia dookoła, no to jest niesamowite, nie?
No właśnie. Przecież tu przyroda aż buzuje.
Że mogli, mogliby funkcjonować inaczej.
Ale to wynika z jakichś ich, powiedzmy, przesądów, wierzeń?
No z tego zaprogramowania, tak, zaprogramowania tego, że mają to i, i, i tylko w ten sposób funkcjonować.
Programowanie.
Tak jak mówiłam, nie mają w swoim języku w ogóle nazw na większość warzyw. Jak przyszła do nich kukurydza, no to gotują mąkę kukurydzianą na jeden sposób od dwudziestu lat. Nie zmieniają nic, robią do tego bardzo mały taki sosik, bo tutaj dziewczyna wzięła pięć małych ziemniaczków, trzy małe jakieś tam pomidorki, dwie małe cebulki, ona z tego zrobi sos na dziesięć osób. E, czyli to po prostu przesmaży na oleju, to będzie taka zawiesina trochę jak ketchup, tylko no jaśniejsza przez te ziemniaki. I w tym się macza tylko tą mąkę kukurydzianą i tak się je, zje jeden raz dziennie, czasami dwa, jeżeli jest rodzina bogatsza i stać ją na dwa posiłki takie dziennie. Plus herbata z ogromną ilością cukru, na taką szklankę osiem łyżek cukru dla osoby.
Mhm. O Jezus.
Raz tutaj kupiłam worek cukru, bo mnie poproszono, że no to byłoby coś niesamowitego. No to ja przeliczając swoimi normami też dietetycznymi, że to będzie na rok, prawda?
Tak, starczy na...
Mówię, wow, super, tak.
No.
A oni mi po sześciuset dniach piszą, że się cukier skończył. <laughs> dwadzieścia pięć kilo
Ale numer.
A to kurde, lepiej nie kupować.
cukru. No nie, nie kupuję cukru. Ja mówię teraz, ja mówię, za te same pieniądze ja wam wolę kupić tysiąc bananów, nie?
Tak.
I e, czy mango i się tego trzymam, chociaż oni kupują, jak tam mają <laughs> sobie pieniądze, to widzę, że ten cukier jest na te, w ten sposób zajadany.
Strzał dopaminowy od razu. <laughs>
Tak, więc po prostu pełnia szczęścia, później trzy godziny śpią, a później dokładnie mają zjazd.
Dokładnie, a później zjazd.
Młodzi ludzie zaczynali, zaczęli tu umierać na cukrzycę, strasznie się posypały zęby.
No tak.
No także cukier zbierze swoje żniwo. Masajki są oporne na takie nowinki w gotowaniu, wszystko przyjmują bardzo powoli, niechętnie zmieniają, niechętnie dodają. Są w ogóle, jak ja tutaj robię frytki, to są zaskoczone, mówią nam, że to jest niesamowite, że ja potrafię frytki zrobić.
No.
A placki ziemniaczane robię, to w ogóle co to jest, nie? I, na, czy naleśniki jak robię, to przychodzą, nawet już niektóre dziewczyny, tak jak ta Celina potrafi, ciasta jeszcze sama nie zrobi, po dwóch latach się nie nauczyła, jakby miała sama zrobić, to jej to nie wyjdzie.
Czyli ona jest numer jeden, tak? Z twoich uczennic.
W gotowaniu tak, najwięcej jest jeszcze taka Najonda, która jest w miarę kumata, ale to one się tak przyglądają, natomiast tu jedzą ze mną bardzo chętnie, ale u siebie w domu nigdy żadna z nich tego nie powtórzyła.
Także to jest też takie, że bardzo powoli przyjmują te zmiany, bo jak ja bym przyszła do kogoś i zobaczyła, że można łatwo z tego samego, co mam w domu,
Jasne, no. To od razu byś tak.
I lepiej, i smaczniej.
to ja bym to zrobiła, nie?
No właśnie, my, my chyba nie możemy naszymi europejskimi po prostu miarami ich, e, w, w ogóle nie powinniśmy ich oceniać, ale właśnie jakby tak, e, no to jest, to właśnie to jest takie dziwne, nie?
To oni wow, amazing, nie? Ale tego nie robią. Nie, kompletnie.
Że dla nas coś jest łatwe, proste i, i można szybko, błyskawicznie.
A oni się patrzą, śmieją, choszczą, mówią, że super, ale czy tak lepiane.
Tak, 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 tak. A później wrócą do swoich tradycyjnych zachowań.
Chociaż na przykład ostatnio dziewczyny tutaj, pod... no ja mam materac praktycznie odkąd mam dom, czyli od półtorej roku. I teraz jedna z masek, miałam tu gości, to powiedziała, że jej największym marzeniem to jest materac. I ci moi goście pojechali do miasteczka, kupili jej ten materac i ona ma ten materac.
I kupili jej.
I wczoraj przyszła do mnie i mówi: Boże, a ty masz taką ładną poszewkę na koc, to ona i prześcieradło. To ona też chce. Ja mówię, wow, niesamowite. I ja jej dałam takie zapasowe.
Kurczę, niesamowite, jak ty zmieniasz po prostu mentalność tych ludzi.
<laughs> Trochę się tego boję, wiesz, zmienią.
I za parę pokoleń to może być tak, że ty będziesz jakąś tam legendą albo już może nawet jesteś, prawda?
Tak. Tak. Wiesz co, trochę się tego boję, bo czas, czasami te zmiany czasami są dobre, czasami nie, ale z drugiej strony też sobie zdaję sprawę z tego, że do nich ta cywilizacja nasza nie wchodzi powoli, tylko wali wielkimi butami, a oni na te zmiany nie są przygotowani, oni przeskakują.
Tak. Zupełnie.
A z uwagi na to, że jestem nauczycielem i też widzę pewien proces, jaki powinno się przejść, to gdzieś tam im trochę na bieżąco w tych rodzinach tu blisko mam około stu osiemdziesięciu osób wokół siebie, to tak na stop, stopniowo pewne rzeczy dużo tłumaczę, dużo pokazuję, dużo wyjaśniam, więc oni mają jakby taką trochę inną szansę na e, nieprzeskakiwanie na level wyżej.
Tłumaczysz.
Czasami mnie Europejczycy pisz, pytają, no ale oni mają telefony, wszyscy to nie mogliby przecież tyle rzeczy przez internet.
No ale nie są gotowi na ten internet.
Oni mają internet, mają telefony, tylko co z tego, że taka Masajka ma telefon, jak ta Selina, która nigdy nie była w szkole i ona nie czyta i nie pisze.
No.
To co z tego, że ona ma telefon?
Wiesz co, ale
Albo zobaczy coś, co jej zdewastuje umysł, prawda? No bo nie będzie gotowa na coś takiego.
No dokładnie. O, to jest Najonde, siostra Niangu, wojownika Najonde, Jambo.
Jumbo!
<laughs> Tak, ona to jest Najonde.
A, można nagrywać? Tak, bo wiesz, nie wiem, Najonde. Nice to meet you.
Najonde Ruth.
A, Najonde.
To jest Najonde Here dwa lata temu.
No. Ale numer. No urosła,
A to już panna urosła, wyrosła.
wiesz co, czy cokolwiek zrobisz, taki jest mój, taki mój wniosek.
urosła.
Czy cokolwiek zrobisz, czy nie zrobisz, to oni i tak te zmiany będą przechodzić.
Tak, i teraz ja mogę trochę je złagodzić, trochę je bardziej przygotować, tak.
Bardziej bezboleśnie im spowodować, że oni je...
Ale nie, do czego zmierzam? Bo w momencie, kiedy oni byli plemieniem przemieszczającym się, tak?
Tak.
I to było jakby bazą tego, że na przykład krowy nie wyżrą ziemi do zera i, i, i nie zaczną głodować, no to w momencie, kiedy ich ust- yy, zatrzymali, to w tym momencie po prostu już nastąpiła taka zmiana, która może doprowadzić do tego, że oni tu wyginą.
Tak. Usadzono, tak. Tak.
Ugali to jest ta taka biała kasza, tak?
Mąka kukurydziana zmielona na gęsto, ugotowana na wodzie z solą i olejem.
Mąka kukurydziana. Okej, ja widziałem, że oni to robią w ten sposób, że po prostu kleją kulki w rękach i jedzą tak w ten sposób.
Tak. Tak, możemy tak zjeść, ja wam pokażę.
Tylko ręce umyję, bo ja mam tutaj permanentnie z brudnymi rękami problem.
A, a.
Ale zjedzmy to w tradycyjnym stylu.
Tak.
Ugali.
Tak, ugali, zapraszam.
Ugali.
To jest czyste, świeżo prane.
<laughs> Ugali.
Tak. Chodź, chodź, chodź.
<laughs> Czyli to jest ugali, mąka kukurydziana, ugotowana.
Tak.
Ona jest w wodzie gotowana, czy z czymś jeszcze?
Na wodzie, tu jest woda i trochę oleju, trochę soli.
Trochę oleju. I tak ugniatamy.
I mają taki patyczek jak strzałkę.
Ej, nie mów, że masz...
No.
To są kurde te nie, nie aluminiowe garnki.
No właśnie.
Boże, kobieto.
A tutaj co jest e, w tym?
A tu jest warzywa, takie, które tutaj nam zrobiła, czyli taki zielony miejscowy szpinak i ziemniaki.
To Marcin, to ja będę jadł, a ty, ty filmuj.
Dobrze, niech tak będzie.
I teraz tak, to jest gorące, ugniatasz sobie to, musisz sobie to wyplastycznie zrobić. Będzie ci się to kruszyło, nie przejmuj się, jak leci na dół, to kurczaki wydobią.
Aha. Rzeczywiście gorąco, można się poparzyć.
Tak.
Dobra, ugniatamy.
No i niestety garnki są takie jak są, więc ja staram...
Aluminiowe.
I teraz tak, to się gniecie później kciukiem na dwie, robi się ładną kulkę z jednego.
No.
Robi się w tej kulce dziurę kciukiem, czyli robi się taką łyżkę, żeby sobie nabrać sosu. I nie wypada drugi raz później zamaczać, trzeba taką kulkę. I jak się weźmie za mało, to trzeba zjeść.
A.
Czyli
Dobra, czyli ja robię kulkę.
Mhm.
double dippers are not welcome.
Mhm.
Dobra, jedną ręką tego nie zrobię, ale spróbuję. O kurde, za dużo wziąłem. Uwaga. Jemy. Mm. A dobra.
Pyszne.
Mm.
Pyszne. Mogłyby tego więcej zrobić, ale gotują tego bardzo mało, ugali jedzą dużo, nie?
Rewelacja. No tak, żeby zapchać się, nie?
Mhm. Ale to jest pyszne, uwielbiam, jak Lachary gotuje.
Mm. No super to jest. I co tutaj jest, ziemniaki?
Pomidory, czerwona cebula i zielony lokalny szpinak.
Mm, właśnie ten szpinak. My go cały czas widzimy. Jak jechaliśmy, to ten kierowca wziął nas do knajpy na stopa i ten szpinak był osobno.
Mhm.
Czyli było mięso, oddzielnie ugali i oddzielnie szpinak.
Tak. Aha.
Rewelacja. Czyli kciukiem dziabamy.
Oh, there you are.
Nie, nie, stykły.
Oh shit, ale gorące.
Tak.
No.
I to zjeść to jest wyzwanie, nie? I to tak.
Tak. Dobra, wyłączam kamerę i jem, bo tyle będzie z mojego jedzenia.
Tak jest. Tutaj góra, bo to jest najwyższa tutaj, ma takie symboliczne znaczenie i właśnie kiedy jest duża susza i długo nie pada, no to najpierw kobiety rzewnie e, śpiewają.
Olosipa, tak?
Jak to nie przynosi deszczu, to po kilku, kilkunastu dniach szukają najczarniejszej owcy i składają tą owcą e, żywą trom, trawę w tych miejscach, gdzie, gdzie normalnie występowała woda.
Ofiarę.
Później ją składają w ofierze. Jak to nie przynosi skutku, to biorą tam kilku wojowników, kilka kobiet, idą na szczyt Olosipy śpiewać znowu dla Boga, prosić Engai Boga o to, żeby ten deszcz spadł.
Aha.
I po tym już najczęściej zawsze deszcz spada, tak?
<laughs>
W ciągu trzech dni do tygodnia. No i pranie się suszy w ten sposób. Dziewczyny to zrobiły.
I zostawiły na trawie, żeby wyschło.
Tak, żeby wyschło.
Chwila, moment, wyschnie.
Widziałeś, a ty wieszasz.
No właśnie.
Amatorka.
A ja jakiś jestem nie, nie tutejszy.
O, to się nazywa sprawność fizyczna. Czy dzieci w jego wieku w Europie mogą takie rzeczy robić?
Niemku też przejdzie, jak go poprosicie.
Tak?
Tak.
No to oni są mega sprawni.
O, i patrz, jak niesie wiadro na głowie.
No. Tutaj dziewczyna niesie wiadro na głowie, a tutaj niesie dwadzieścia kilo.
O, i tutaj. A ta dwadzieścia litrów wody. Tak.
I daje radę.
Ona tak codziennie kilka razy.
A, w tym wiadrze też jest pełno wody.
Tak.
Z piętnaście kilo będzie.
I ona nie wylewa tej wody.
Nie wylewa. Przed nami dalsze relacje z tułaczki po Afryce, na które zapraszam Cię w każdy wtorek i piątek, równo o osiemnastej. Jeżeli chcesz nas wesprzeć w tym szalonym projekcie, to najlepszym sposobem będzie zasubskrybowanie kanału, łapka w górę, komentarz i przesłanie odcinka, gdzie tylko się da. To zestaw, dzięki któremu możemy brnąć dalej ku przygodzie.